Szanowni Państwo, jesteśmy w województwie śląskim. Budujemy pierwszy magazyn. Zobaczcie, tak wyglądają te nasze magazyny żywności. Tu kamery pokażę, gdyż gramy na dwa kanały. O, kolega się przestraszył, uciekł od razu, bo się boi. Jak to wiecie, wszyscy Polacy się wszystkiego boją. Nawet tego, że robią coś dla innych. No ale można mu to wybaczyć. Tak wygląda ten magazyn już postawiony na terenie. Szanowni Państwo, tutaj jeszcze będzie taras, jeszcze będą takie obwoluty i tutaj będzie wejście do tego naszego magazynu żywności. Za chwilę pokażę Wam, jak on wygląda wewnątrz. Tutaj już w niedzielę pierwsze dostawy Grzesio z Milówki dostarczy po prostu makaron. Makaron będzie tu w ilości kilkudziesięciu ton, jeżeli to się oczywiście zmieści, gdyż Grzegorz jest bezkonkurencyjny. Załatwia wszystko dla Polaków bardzo szybko. Dlatego jutro będziemy zapełniali ten magazyn żywnością, ale chciałbym, żebyście zobaczyli ogrom tego magazynu, jak to wygląda wewnątrz. Wielu się pyta, ile taki magazyn będzie kosztował. Szanowni Państwo, dowiecie się wszystkiego w odpowiednim czasie. Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że ja osobiście jestem szczęśliwy, że już te magazyny stają. Tamten się buduje i kończy. Tutaj już stawiamy w województwach. Także, szanowni Państwo, wkrótce będziecie mieć żywność i zabezpieczenie na własnych terytoriach. Za chwilę wchodzimy do wewnątrz. Państwo, już jesteśmy wewnątrz tego naszego magazynu żywności, który w niedzielę zapewni, zapełni się już żywnością w postaci makaronów, które przekazała firma. Na razie nie będę mówił, jaka firma, gdyż firma nie życzyła sobie, aby mówić, jaka to firma przekazuje żywność dla fundacji. Zobaczcie, ogrom tego magazynu jest niesamowity. Tu pracownicy już kończą wykończenie. Zobaczcie, wykładziny, to wszystko jest, temperatura jest optymalna, instalacja elektryczna jest wszędzie założona i syn powiedział mi tak: tato, musisz powiedzieć ludziom, kiedy ten produkt żywnościowy będzie wydawany. Otóż chcę wam powiedzieć, żebyśmy wszyscy zrozumieli, wy dajecie pieniądze na te magazyny i muszę wam powiedzieć tak, produkt żywnościowy będzie wydawany w przypadku jakichkolwiek klęsk żywiołowych, to znaczy powodzi, kataklizmów, różnego rodzaju sytuacji ekstremalnych. Będzie również wydawany w poszczególnych gminach, województwach wtedy, jak nie będziecie mieć co po prostu jeść, bo po to my to tworzymy. Nie tworzymy tego, panowie, ciszej tam z tym. My nie tworzymy tego dla siebie, my to tworzymy dla was, więc ta żywność będzie po prostu wydawana wtedy, kiedy zaistnieje konieczność. To nie jest moja żywność, to jest wasza żywność. To jest wszystko wasze, bo wy żeście dali tą wrzutkę, wy żeście wybudowali, wy żeście zaopatrzyli. Może nie, może nie wy zaopatrzyli, gdyż inwencja nasza twórcza, <laughs> można powiedzieć, że występujemy do wszystkich zakładów produkcji żywności i te zakłady przekazują to na fundację i fundacja to uzupełnia. Ale Muszę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz też, co jest przykrą rzeczą, że wystąpiliśmy również do ministra, może nie ministra, premiera naszego pana Morawieckiego, aby przekazał jakieś środki na zakup żywności, którą chcemy gromadzić w tych magazynach. Do chwili obecnej od trzech miesięcy praktycznie nie mamy żadnej odpowiedzi. Dlatego też nie liczę na rząd. Liczę tylko na Was, na zwykłych, normalnych Polaków, którzy dołożą swoją cegiełkę do uzupełnienia tych magazynów. Gdyż na ten magazyn zaciągnąłem kredyt jako fundacja, ponieważ nie mam na zrzutce jeszcze tyle pieniędzy, żeby to wszystko pokryć. A takich magazynów chcę postawić około stu w całej Polsce. Szanowni Państwo, to jest nasza przyszłość. Pamiętajcie o tym. To się dzieje bardzo szybko, a szczególnie teraz widzicie sami, co się wyprawia nie tylko w kraju, ale również poza granicami kraju. Dlatego proszę Was, pomóżcie to wszystko szybko zrealizować, gdyż nie robicie tego dla mnie, ale robicie to wszystko dla siebie. Gdyż wielu z Was mówi tak: Panie Adolfie, ja nie mam gdzie gromadzić zapasów żywności. Już masz. Masz te magazyny, które powstają bardzo, bardzo szybko. Gdyż jak mówiłem na wstępie, powstaje centralny magazyn Matka w Górach Świętokrzyskich. To już jest stawiane w województwie śląskim. Wkrótce dostaniecie spis. Zrobimy mapę naszych magazynów, gdzie będziecie mogli z tych magazynów korzystać. Nie tylko w przypadku sytuacji ekstremalnych, ale również w przypadku, jeżeli będziecie cierpieć głód. Gdyż te magazyny są nie dla mnie, a są stworzone dla Was. Szanowni Państwo, pomóżcie, jeżeli możecie, i nie krytykujcie, gdyż nie macie racji, bo ja naprawdę nie potrzebuję nic dla siebie. Jeżeli coś robię, to tylko i wyłącznie z myślą o swoich rodakach. Dziękuję bardzo.